A nie mam nawet dwa tysiące doświadczenia.
Dobra, pojadę takim czołgiem, który może zastępować ciężki, żeby tobie tak pomóc jako taki ciężki, żeby dwoma cię tak jak gdyby, żeby tak współpracować jako ciężkie czołgi.
A.
To będzie łatwiej mi ci pomóc, niż gdybym T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Teraz wezmę Sherman Jumbo.
Ale to jest... A.
I on jest, on ma taki pancerz, że może, wiesz, tam walczyć z tymi cię, cię, ciężkimi. I teraz pojedziemy w miasto. Trzeba uważać na sukę. To na pewno, ale tak to raczej większość tych tam nie zagraża.
Zielony to jest y, ta suka sto dwadzieścia dwa. Znaczy, no, no, jeszcze zielony jest K V osiemdziesiąt pięć.
No wiadomo.
A, re, a reszta...
Źle. Bardzo źle. Bardzo źle, bo właśnie się przeczuwałem, że to są najgorsze fiuty.
A, i jeszcze T trzydzieści cztery jest zielony. O Jezu, i Hamler jest zielony.
A u nas?
A u nas zielonymi są... Yy, jakiś Luchs. Nie wiem, co to jest.
O Jezu, ten ostatni, dobra, no nie mów mi o skoutach.
M czterdzieści cztery, M cztery A.
Dobra, mamy artę dobrą. Dobra, chodź. Tu jedziemy, w miasto, w miasto.
<clears throat>
Kurde, kiedy ty będziesz miał te działo sto dwadzieścia dwa, bo teraz to tak...
Oj, to, to jest naprawdę lata. To są lata cierpienia, wyrzeczeń.
Więc mówię ci, zrób tą wieżę.
No robię, robię, tylko muszę trochę pograć.
<laughs> Ale z wolnych od razu.
Nie, no tak, no tak, z wolnych. No. Wolne są na zimę.
U nas też jest S U sto dwadzieścia dwa czterdzieści cztery.
Czy ty dostałeś S M S a przypadkiem?
Nie, to ty dostałeś S M S a.
Nie właśnie.
No ja nie dostałem. U, u, u mnie nie było.
Ale ja, nie, bo ja słyszałem takie trr, trr. <clears throat>
Nie wiem.
Dziwne rzeczy się dzieją. Tu, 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 tu. <clears throat> Z archiwum X. A chuj tam. Nic nie zrobię.
Czemu do miasteczka nie?
<clears throat>
Pójdź z tamtymi, tam się nie jedzie. Dostałeś pigułę?
No właśnie dostałem.
Dawaj do miasta! Człowieku, tam nie idź, gdzie królują średnie czołgi na akademikach i tylko czekają, aż wyjdzie jakiś ciężki, żeby mu zajebać.
O, jest ten ciężki chuj.
A, no fuck. Jedzone przeładowanie. Dlaczego trwa aż dziewięć sekund?
No to się przyzwyczaj, bo, bo ten K W będzie przeładowywał ci więcej.
Jeszcze więcej?
Jak będziesz miał wielkie działo, to człowieku, będziesz wieki będziesz przeładowywać.
Co ja mam? Ciężki czołg czy artylerię?
Właśnie ten K W będzie ci bardzo długo przeładowywać. Jak będziesz miał sto, sto, sto dwadzieścia działo. Ale za to tam ile czterysta obrażeń. Czyli będziesz miał jedno pierdolnięcie, ale dobre. Dawaj, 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 dobrze. Pięknie. Ten on jest bardzo dobry, ten K W. Nie podjeżdżaj tak do niego, bo on jest dobry.
Kurwa, chciałem go zgąskować.
Ja go zgąskowałem. Kto mnie wali? Od tyłu.
<clears throat> Direct, Max, Derek czy
Pierdolony Stewart, no.
mm. Surprise.
Motherfucker. Od tyłu go zajeżdżasz?
No, <clears throat> ale on, <clears throat> on mnie zauważył, ale zniszczyłem tego... Yy...
Nie wiem, gdzie boję się tej suki.
Jest.
Zabiłeś go?
Nie, ja nie, ale ten.
Ale widzę, że masz dwa te szoty.
Ktoś go wykończył. Nie, ja zabiłem, yy... wiesz co, z tego niszczyciela, bo był razem z nim.
Uważajmy na sukę, bo ona może nas zajebie.
No i panowie, K, K, K.
Tu są.
Nie zdążył nawet podjechać.
Choćbyś się zdziwił. Jeszcze nie jest takie wszystkie, wszystko takie kolorowe. Pewno teraz klną na drużynę. O, właśnie już ten. Wyjeżdżaj, wyjeżdżaj.
A ta arta to powinna moim zdaniem na ślepo strzelać w kapa tutaj. A nuż coś trafi.
O, Goofy!
<laughs> No, słychać go, nie? Kurde.
Fajnie.
Arta.
I wygraliśmy. Jezu, Jezu, jak on się drze. <clears throat>
Hey, yes,
No i zwycięstwo.
you got the power.
<clears throat> To Abarot?
Tak. Ale wait a second.
Uno problemo.
Jednak wezmę T trzydzieści osiemdziesiąt pięć, bo tutaj zbieram na te, te, na ten silnik. No i tam te lekkie czołgi uruchamiam.
<clears throat> A Koci jak stanął z tymi czołgami? Co on ma teraz?
Masz na szóstych tierach chyba jest. I on tak nie chciał pójść na siódmy tier, nie chciał tego amerykańskiego tego.
A, to tak jak ja.
O, ale mapa nam się trafiła. W ogóle ona się bardzo zmieniła. I teraz, teraz ta, ta mordownia się stała taka bardziej elastyczna i wszyscy tam jadą.
I tak sporo osób tam jechało zawsze.
Tak, a teraz jest taka, wiesz, taka, że nie, nie, nie jest taka pod górę, tylko taka inna.
No.
Ale mi się bardziej podoba teraz ta, w sumie. Musisz wyłączyć ten tryb, że jest jedna baza, bo ona jest taka, chociaż z drugiej strony może być fajna.
Znaczy jak jest trochę bardziej różnorodnie.
To jest bitwa spotkaniowa. To jest bardziej urozmaicone, ale to jest jeden kap jest tak. Chociaż też może być fajne.
Mm.
Sadziak to hejtuje. To.
Właśnie chciałem powiedzieć to, że tamten to zawsze klnie jak jest ten, jak go tak rzucę.
Tak. No. Ale z drugiej strony jak nas rzuca na wyższe tiery, to wtedy można wygrać medal, ale trzeba na przykład zniszczyć trzy o dwa poziomy wyżej na przykład.
Mhm.
Wtedy się dostaje takie nag-, nag-, nagrody specjalne.
<clears throat> Czy damy radę?
Damy, damy. Kurwa.
No gdzie on jest?
To musiał poczuć.
No i poczuł. Au, au.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No weszło jak w masło, zostało, zostało mu trzydzieści H P. To jest kpina.
Straciliśmy gąsienicę.
O nie, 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 tak to się nie bawimy.
Czołg unieruchomiony.
Tak, nie, nie. Ty nie będziesz mi zrzucał gąski.
Dawaj, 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 wyłaź, wyłaź. Kutasie, wyłaź, wyłaź.
Kutasiarzu. A, okej.
No wyłaź, wyłaź, wyłaź. Wyłaź się, chuje. No, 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 no.
Pocisk zrykoszetował. Tym go nie pokonamy.
Czemu zrykasz?
Gąsienica zerwana.
No nie, zerwali mi gąskę i już nie mogę jej naprawić.
Stoimy.
To ci pomogę trochę.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
Ale to wiesz, to ty jesteś tam na dwa strzały, więc...
Weszło jak w masło.
No a ty też.
Przeciwnik oberwał.
Teraz już jestem na strzała.
Zawieszenie naprawione.
O, ale dobrze, że ich tak odegnałeś.
Ruszamy. Zbiornik uszkodzony. Mamy wyciek paliwa.
Wow.
Straciliśmy gąsienicę. Czołg uni...
No i teraz ja już nie żyję.
Wynośmy się stąd.
Z drugiej strony mnie podeszli, wiesz? A ty żyjesz? Ty żyjesz.
Niepotrzebnie tam stałeś. Było pojechać.
Mhm.
Wtedy by wszyscy pojechali, a tak to jak taki jest jeden taki...
I tak odliczyłem całą drużynę. No i nice. Chociaż dużo oberwałeś w, tym, w tej wymianie.
Czasami trzeba, ale za to patrz, zaraz będę od tylca brać.
Uuu. Oh yeah. No niczego się nie spodziewająca ofiara. Wal w amunicję, w skład amunicji.
Gdzie on jest w ogóle? Ja nie wiem.
Stąd te ci też nie powiem, bo wszystko jest takie blade. Rozwalisz go? Jest! Idiota tyłem do ciebie podjechał.
No.
A ten jeszcze nic nie widzi. O jak super. Ej, no to trochę teraz zmieniłeś losy bitwy. Bo byśmy przegrali.
Dobra, buchnie. Zdjęcia satysfakcji.
Rudy, wariacie.
Właśnie po to są średnie czołgi.
Żeby zajechać od tylca. Teraz Churchilla pierdolę.
I zbić kapa, abyś tylko zbił kapa.
Zbiję, zbiję. Widzisz?
No.
Ale teraz ginę od tak jakiegoś niszczyciela. Chociaż nie.
Ale nie, no źle, no dobra.
Ginę.
<laughs>
Bo tam nie poszły, tam, bo wiesz, tutaj w bazie są pewnie jakieś kurwa, albo tu. I mnie widziały.
Ojej.
Hej, nie! Przegramy.
No, chyba.
Kurwa.
To jeszcze nie jest tak pewne, no ale no.
Tak o.
Ten kapał jaki wariat. Oba.
No i czasami dobrze, teraz się schowa. Bo jednak tu są kurwy.
Ale te, te, ten też sześćdziesiąt siedem go pewnie... Chociaż nie przebija go.
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Zjedzą go, bo te kurwy są.
Raczej.
Przegramy. Nie ma co się łudzić.
No, banda kurestwa, złodziejstwa i nic więcej.
Wu! Ach, te ruskie działa.
Też patrzysz się na tego K V?
Takie K V dwa.
<clears throat>
Dobra, nie patrzmy się na to, dobra?
Mówisz?
Tak, bo przejebiemy to, a zrobiłem tak, żeby było fajnie. Nie, już nie mogę na to patrzeć. Kurwy są i zawsze będą.